No, ja myślę sobie tak, ja nie wiem, czy się pan zgadza z tym, ale co się rzuca pierwsze w oczy, najważniejsze, że jakby w pewnym sensie adwokaci tych wszystkich Michników i tych narzucają sędziemu, jak ma sędzia ustawić. No przecież to jest nieprawdopodobne. Całe szczęście, że po tych dwóch przerwach no podjął jednoznaczną decyzję, prawda, że nie. Ale czy to by, znaczy nie wiem, czy to należy odebrać w ten sposób, że no być może, że jakaś pewna mała zmiana następuje pozytywna, prawda?
Znaczy u sędziego następuje.
No ja mówię o sędziom, prawda, że już nie daje się wprowadzić tym wszystkim, no, prawda?
Tak po pasku jak przedtem. Przedtem po pasku to było.
To jest jedna sprawa. Ja rozmawiałem z mecenasem naszym, panem Mirskim, i powiedział mi, że bardzo dobrze, że według niego, prawda, że bardzo dobrze się stało, że po pierwsze raz będzie ten termin 28 maj i od razu 30, proszę bardzo, druga rozprawa, prawda? Czyli jedno za drugim, żeby już nie przeciągać i żeby nie doszło do tego, że bo najprawdopodobniej oni dążą jedną ścieżką do tego, do przedawnienia, do niczego więcej, prawda?
Przedawnienie.
Natomiast
Przepraszam, pan poszukuje pana Sulatyckiego.
chciałem jedną rzecz, mianowicie chciałem jedną rzecz w imieniu prezesa panu podziękować, że tak jak mi pan mówił, że w krótkim czasie, a jednak doprowadził pan do tego, że no, wszystko przebiega tak, jak powinno przebiegać.
Bardzo krótko.
Chociaż, znaczy, mogę powiedzieć, że jest pan generałem, że się panu udało.
Garnitur zapasowy.
No. I oczywiście teraz rozumiem, że 28 maja i 30 czerwca na ten już trzeba by to zrobić więcej.
Garnitur zapasowy był, bo nie mam.
To znaczy, to trzeba już pokazać coś takiego, jak miały te miejsce pogrzeby, prawda, że więcej tych ludzi jednak zdecydowanych, żeby było, no, żeby to się jakoś no, zaczęło zmieniać powoli, prawda?
No i wyeksponować. Tak.
No.
To dziękuję panie kapitanie, że pan docenił naszą pracę i to, że...
Ja panu podziękowałem, nie ja, ja powiedziałem w imieniu prezesa.
Ale to jest praca nie tylko mnie, ale do drugiej w nocy wczoraj pracowaliśmy cztery osoby, żeby to dzisiaj, bo to dzisiaj pracuje garnitur z drugim garnitur.
A ja oczywiście no mu tak przekazuję.
Nie ma pana Pomorskiego, nie ma kilka osób, które nie mogły być, bo brały udział w pogrzebach i były poza Warszawą.
A więc to była właśnie bardzo trudna sytuacja, bo jesteśmy w trakcie tych wszystkich pogrzebów, mają znajomych bliskich, a mimo wszystko się panu udało. Natomiast powracając jeszcze do samej sprawy, to wydaje się jednak, że tak jak obserwowałem na przykład tego Gudałę całego, przepraszam, pana Gudałę, <laughs> to był podenerwowany, czyli to wydaje się, że ta decyzja sędziego no może jakby wpływać trochę na to, że oni widzą, że są, krótko mówiąc, przegrani i to zdecydowanie, prawda? Nie mają żadnych argumentów no, podważenie czegokolwiek. No i jeszcze jedna rzecz, która mi się wydaje, że no w końcu no, mecenas Mirski zaczyna być prawdziwym mecenasem, to znaczy już stawia sprawę jasno, prawda? No. No nic, ja myślę, że należy sobie pogratulować, że...
Ja mam obawy mam, że oni, przebiegła taktyka polega na przedłużaniu tego, oddalaniu, tak.
Znaczy nie, no chodzi o to, żeby to było doprowadzić do przedawnienia, bardzo prosta sprawa. Ale miejmy nadzieję, że to im się nie uda teraz i to zaczyna być jakby trochę no, mały optymizm, nazwijmy to.
Nie, sądzę, że jakoś ten nacisk społeczny, sądzę, że on też pozytywnie oddziałuje na tą
A no właśnie, trzeba to też bardzo wyraźnie powiedzieć, że to, co się zdarzyło w Polsce ostatnio, prawda, to znaczy ta spontaniczność ludzi, gdzie no, głośno krzyczano, że dotychczas nas oszukiwano i oszukiwano, oszukiwano. Zresztą nawet też popatrzyłem na tych całych ich adwokatów i też widać, że już nie są tak właśnie, prawda?
pewni siebie. Pewni siebie. Czyli ten
Dziękuję za wypowiedź ładną i konkretną i jako materiał Telewizji Narodowej realizowany w sali, w korytarzu sądu po procesie przeciwko dziennikarzom, którzy szkalowali dobre imię prezesa Jana Kobylańskiego.